Pokój, dobro, szczęść Boże. Pozdrawiam Was serdecznie. Eee, witam Was serdecznie, szczęść Boże. Eee, pokój, dobro. Witajcie. Już też jest. Eee, co tam słychać? Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać. Eee, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Witaj Ola. <laughs> Pokój, dobro. Witaj Szymon. Widzę, że nas oglądasz. Yy, witajcie serdecznie. Witaj Sonia. Pokój, dobro. Witamy panią Annę. Dzień dobry Agnieszka, dzień dobry. Witajcie serdecznie. Yy, jest i Marta. Witaj Sebastian, cześć. Witaj Dominika. Kasia. Dzień dobry. Szczęść Boże. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Was wszystko dobrze. Że, że się trzymacie tam, gdzie jesteście, w swoich obowiązkach, w swoich pracach. <laughs> Tak, Soniu, jestem w szkole. Jestem w szkole, ale, ale jestem z Wami też. Pozdrawiam również Zuzia Ciebie. Pozdrawiam Ewę Wejland. Dobrze, fajnie, że jesteście i fajnie, że będziemy mogli się spotkać. Dzisiaj mam takie dwa pomysły. Witaj Marta również, witaj Jarek. Mam, mam takie pomysły małe na to nasze spotkanie. A mianowicie pierwsze to chciałbym Wam zostawić taką jedną małą myśl, rzeczywiście małą na, na ten dzień, na to wszystko, co Pan Bóg przed nami dzisiaj postawił, na to, co się dzieje w naszym życiu. Jakoś myśl, która mnie jakoś tam dotyka i która we mnie pracuje i myślę, że jest jakoś taka głęboka i, i, i mam nadzieję, że też jest myślą, którą, która może coś yy, jakoś Was natchnąć, konkretnie Ciebie może natchnąć w ten dzień. A drugie to, yy, druga rzecz to, yy, to szczerze przyznam, że czasem oglądam yy, tutaj też to Tyłem do Ołtarza, nie tylko wtedy, kiedy jestem, ale wtedy, kiedy też mnie tu nie ma, to też jestem z Wami. I bardzo mi się podoba to, że Ewa ostatnio się po prostu tutaj z Wami modli, że, że po prostu próbuje pokazywać też i, i to jest bardzo piękne właśnie, jak wygląda jej modlitwa. I chciałbym, żebyśmy na koniec też właśnie się pomodlili, bo, bo myślę, że to jest coś pięknego, że możemy po prostu spotkać się też w takiej rzeczywistości wirtualnej, ale po to, żeby się pomodlić, żeby uwielbić Boga, żeby oddać Mu chwałę, żeby, żeby poprosić Go o to, żeby był z nami.
I mm, nie wiem, jaka jest u Was pogoda, jeżeli chodzi o, o mnie, to, to tu, gdzie jestem, jest słabo ogólnie, ja bym powiedział, bo jest zimno, pochmurnie i, i tak mgliście i chyba może nawet będzie padać niedługo, bo mam z tej strony mam okno i widzę po prostu to, co się tam dzieje. Więc jest tak, że, że raczej mało optymizmu <laughs> w tym wszystkim, ale to nie chodzi, to nic, nic, nic w tym nie, nie szkodzi. Yy, Słuchajcie, jaka myśl na dzisiaj? Taka myśl, że yy, myślę, że każdy z nas, yy, o, Zuzia pisze, że błękitne niebo i promienne słońce jest w Halifaxie. No to pięknie, to zazdroszczę. To, to macie super pogodę, naprawdę, więc jest tak, że to coś to, to może wam jest łatwiej niż mi dzisiaj. <laughs> Zaś jeżeli chodzi o tą myśl, którą dzisiaj chciałbym wam zostawić, to co chciałbym, żeby dzisiaj było jakimś tam właśnie takim miejscem, w którym Pan Bóg może, może do nas przemówi. Bo myślę, że każdy z nas ma w życiu coś takiego, że, yy, że wydarza się w naszym życiu bardzo wiele rzeczy i te rzeczy na nas oddziaływują. Nie wiem, co ty na przykład dzisiaj przeżywasz, czy już coś przeżywasz, czy jeszcze nie. Nie wiem, ktoś nas denerwuje, ktoś nas yy, ochrzani, yy, nie wiem, coś, mamy jakieś emocje, jest nam trudno, wstaliśmy lewą nogą, yy, przeżywamy coś z wczoraj, nosimy w sobie jakąś ranę. Wiele rzeczy przeżywamy w sobie. Nie wiem, czy ty masz coś takiego, co ty dzisiaj przeżywasz. Ja mam taką rzecz, którą dzisiaj przeżywam. Ja, ja bardzo często przeżywam na przykład to, że to, to wtedy ktoś, ktoś mnie krytykuje. Czyli to wtedy, kiedy ktoś mi powie na przykład, nie wiem, no źle to zrobiłeś, to nie tak powinno być, nie udało ci się to. Bardzo często przeżywam takie słowa i często jest też tak, że nie potrafię, nie potrafię jakby dobrze podejść do tej rzeczywistości. I nie chodzi o to, żeby nie przeżywać, bo mi się wydaje, że wa- ważne to jest to, żeby też umieć w jakimś sensie tak przeżyć tą, tę rzeczywistość, która mnie dotyka, bo, bo nie należy uciekać od swoich uczuć, emocji, od tego, co jest dla mnie ważne, od tego, co, co jest trudne, od tego, co jakoś jest moją rzeczywistością, jest jakimś moim trudem. Ale mi się wydaje, żeby, że ważne jest to, żeby umieć też spojrzeć na to w takiej rzeczywistości Boga i w takiej rzeczywistości Bożej, w takiej rzeczywistości, której, której, która jest jaka. Ja na przykład tego się bardzo uczę.
I, i są to słowa, które może będą dziwnie zabrzmią, ale ja usłyszałem je od pewnego psychoterapeuty, który powiedział, że, że człowiek jest ponad objawem. Człowiek jest ponad objawem. I my jako ludzie rzeczywiście jesteśmy ponad objawem, bo, bo pewnym objawem tylko rzeczywistości jest to, że nie wiem, coś, coś, coś nas dotknęło, jakaś część rzeczywistości jest trudna, coś jest dotykającego. Ale ja bym powiedział, dzisiaj chciałbym wam powiedzieć nawet coś bardziej takiego, co mnie bardziej dotyka. Tak jak ten psychoterapeuta powiedział, że, że człowiek jest ponad objawem, tak ja bym powiedział, że, że Pan Bóg jest ponad objawem i On mnie widzi ponad moimi objawami. Co to znaczy? No? Ja bardzo często się modlę w swoim życiu, żeby Panie Boże, pozwól mi dzisiaj poczuć się Twoim dzieckiem. Panie Boże, pozwól mi dzisiaj zrozumieć, jaka jest moja wartość. Panie, pozwól mi patrzeć na siebie, na mnie, tak tymi oczami, którego, którymi Ty mnie widzisz. Panie, daj mi poczuć to, jaką ja mam wartość w Twoich oczach, a nie w oczach ludzkich. I dlaczego to jest tak ważne? I dlaczego to jest takie, takie istotne? Dlatego, że właśnie Pan Bóg jest ponad objawem. I, a my niestety często w życiu skupiamy się na tych objawach, czyli na tych, tych, tych drobnych rzeczach, bo życie składa się z drobnych rzeczy i ważne jest to, żeby je, żeby je umieć przeżyć. Ważne jest to, żeby umieć je dobrze, no żeby dobrze do nich podejść, ale nie stracić tego, co jest gdzieś fundamentem, nie stracić tego, co gdzieś jest jakąś głębią, co jest prawdą o mnie. Dużo większą prawdą niż pewien objaw mojego życia, bo, bo to, że może dzisiaj płaczę, to, że dzisiaj może właśnie jest mi smutno, to, że dzisiaj nie mam siły, to jest prawda o mnie, ale tylko mała cząstka. Tylko mała cząstka. Zaś prawda, głęboka prawda o mnie to jest to, że, że jestem w rękach Boga. Że naprawdę On się o mnie troszczy, że naprawdę On jest tym, który, który ma pieczę nade mną. I, yy, i to jest chyba dobra nowina na dobry dzień. I, i może właśnie prośba taka do Pana Boga, aby, aby dawał mi taki wzrok, aby dawał mi takie spojrzenie, aby pozwalał mi właśnie w ten sposób też, też widzieć tą moją rzeczywistość. I mm, nie wiem, co wy o tym myślicie. Myślę, że to jest trudne. To jest trudne, ale, ale możliwe. I ja dzisiaj Ciebie zachęcam do tego. Dzisiaj chciałbym, żebyś spróbował spojrzeć tak na swoje trudności, spojrzeć tak na swoje, na, na, na to wszystko, co przeżywasz, że, że to jest rzeczywistość, która jest prawdziwa, ale Pan Bóg jest ponad tym wszystkim, jest większy od tego i On Cię bardziej kocha i, i, i dla Niego jesteś dużo bardziej wartościowy niż tylko te objawy, które są trudne, które Cię dotykają, ale, ale nie mówią wszystkiego o Tobie i nie, to nie jest prawda o Tobie. Objaw Twojej rzeczywistości, tylko kawałek, wycinek Twojej rzeczywistości nie jest prawdą o Tobie. I chciałbym, żebyśmy się dzisiaj pomodlili o takie oczy i o takie serce.
Panie Jezu Chryste, proszę Cię, zobacz moje serce, zobacz moje, moją trudność, moją rzeczywistość, mój poranek, mój dzień, moje relacje. Zobacz to, te wszystkie rzeczywistości, gdzie jest mi trudno, gdzie jest mi źle. Chcę Ci to oddać, ale ja wiem, że ja wiem, Panie, ja wiem, Jezu, że, że, że Ty jesteś większy niż to wszystko, że Ty jesteś ponad tym wszystkim, że Ty mnie kochasz bardziej i mocniej niż to wszystko, co jest jakąś moją słabością i moją trudnością, niż to wszystko, co jest jakimś zmaganiem dnia dzisiejszego, niż to wszystko, co, co dzisiaj jakoś mnie dotyka, co dzisiaj doświadczam. Proszę Cię, Panie, przyjdź ze swoją miłością do mojego serca. Proszę Cię, przytul mnie dzisiaj do siebie. Proszę Cię, Panie, objaw mi dzisiaj swoją miłość. Proszę Cię, Panie, dotknij mego serca, abym rzeczywiście mógł się dzisiaj czuć jako Twoje dziecko, jako ten, który, który w Tobie pokłada nadzieję, który w Tobie ma ufność, ten, który w Tobie zwycięża wszystkie słabości, wszelkie objawy. Abym, Panie, dzisiaj rzeczywiście czuł się Twoim dzieckiem, dzisiaj, Panie, czuł się, Jezu, Twym umiłowanym uczniem. Daj mi siłę, daj mi swoją łaskę. Przyjdź ze swoją miłością. Przytul mnie dziś do swojego serca. Tego potrzebuję, tego pragnę. Taka jest dzisiaj moja modlitwa. W to wierzę. W Tobie pokładam mą nadzieję. Amen. I chciałbym teraz Ci pobłogosławić. Boże błogosławieństwo to jest szczególna łaska kapłana, który może po prostu dać Ci dzisiaj tą, tą siłę Bożą. I przyjmij to Boże błogosławieństwo i wiedz, że Pan Bóg jest dzisiaj z Tobą, że Pan Bóg jest dzisiaj w tym wszystkim, co, co przeżywasz. Jest ponad w tym wszystkim, co do czego doświadczasz. I niech to Boże błogosławieństwo teraz na Ciebie stąpi. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący. Niech On objawi Wam swoje oblicze, niech Was ukoi i, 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 i da swoją łaskę. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać serdecznie, pięknego dnia dla Was wszystkich. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze i yy, życzę pięknego dnia z Bogiem. Pa, pa. Trzymajcie się.